Na stronie swojego sklepu możesz dodawać również aktualności. Aby to zrobić, wskaż polecenie Wygląd i treść, a następnie kliknij pozycję Aktualności. Kliknij w przycisk Nowa aktualność, a następnie wypełnij formularz. Wprowadź okres, od którego ma się pojawić Twoja aktualność na stronie, podaj jej tytuł oraz treść. Jeśli wiadomość została utworzona, kliknij w przycisk Podgląd. Jeżeli wszystko się zgadza, kliknij w przycisk Wstaw. Od teraz na stronie głównej Twojego sklepu będzie widoczny nowy boks aktualności. Kliknij na niego, aby do nich przejść.